E, dobrze, to witamy tydzień po.
Szczęść Boże.
E, proszę ojca.
Jak widzicie, zmieniliśmy salę, żeby było jasne. Teraz jesteśmy w tej sali obok, w tej większej muzealnej, gdzie mamy tutaj obrazy naszych prowincjałów od samego początku.
Ilu było prowincjałów? A czy są jakieś, da się oszacować, ilu było pijarów od początku polskiej prowincji? Czy...
Nie wiem, czy ktoś prowadził takie statystyki. Przyznam, że nigdy tego pytania nie zadałem przez kilkanaście lat mojej bytności w zakonie, także nie odpowiem.
Znaczy ojciec nie. A czy w którym roku się pijarzy pojawiają na ziemiach polskich?
To jest rok tysiąc sześćset czterdziesty drugi, jeszcze za życia naszego założyciela, świętego Józefa Kalasancjusza, a do Polski sprowadził nas król Władysław czwarty.
Czyli to są takie... Czyli pijarzy jako wspólnota są taką wspólnotą, która też niesie reformę soborową, tak? Czy to jeszcze, czy to już jest do, do, jeszcze, jeszcze to jest.
No to, to jest tuż po, to jest tak, tak, no to jest niewiele po, po soborze.
Dobrze, to pytanie mam takie. Czym charakteryzuje się myśl pedagogiczna Józefa Kalasancjusza na początek?
Mhm. Kiedy był Hiszpanem, kiedy przeprowadził się do Rzymu, trochę szukając dla siebie jakiejś, jakiegoś beneficjum godności kościelnej, jako człowiek bardzo wykształcony, miał dwa doktoraty i udał się na Zatybrze. Kiedyś to była taka najbiedniejsza dzielnica Rzymu. I tam spotkał dzieci, którym zaczął poświęcać swoje życie, talenty, czas i pieniądze. To powiedział taką bardzo ważną rzecz, że jeżeli od najmłodszego wieku będzie się dziecko wychowywać w pobożności i nauce, będzie można spodziewać się dobrego biegu całego ich życia. Czyli powiedzielibyśmy, że, że Kalasancjusz w tym czasie, kiedy szkoły są płatne, szkoły są dostępne tylko dla tych najbogatszych, niewiele osób mogło sobie na to pozwolić, Kalasancjusz wchodzi ze szkołą bezpłatną, powszechną dla wszystkich i ma ten zmysł, że nie wystarczy dziecko nauczyć czytać, liczyć, pisać do tego, żeby było dobrym człowiekiem, czy w naszym kontekście powiemy świętym. Zaczął wychowywać dziecko w pobożności i nauce, co dzisiaj też jest hasłem naszego zakonu. To znaczy, że Kalasancjusz patrzył na dziecko tak całościowo, Chciał wychowywać je w pełni.
I te słowa stają się potem mottem, tak? <laughs> P R.
Tak, pobożność i nauka i, i rzeczywiście za czasów Kalasancjusza my tak naprawdę nie prowadziliśmy szkół średnich. Kiedy Kalasancjusz też był już starszy i zastanawiał się, co dalej ze szkołami, odwiedzał różne zakony, był u jezuitów, dominikanów, franciszkanów, proponując, żeby oni to dzieło przejęli. Natomiast jezuici nie byli zainteresowani, dlatego że oni raczej zajmowali się szkolnictwem wyższym, a tutaj mowa była o, o tym najniższym poziomie, o, o wychowaniu takim podstawowym, o, o zajmowaniu się dziećmi. I w tamtym czasie, na tym etapie Kalasancjusz był bardzo skupiony na, na tych najmłodszych od samego początku, dając im podstawy wychowania, nauki, dawał im też pobożność, troska o, o ducha, to było coś dla niego bardzo ważnego.
To teraz płynnie postaramy się przejść do harcerstwa i skautów Europy. Także jak ojciec natrafił na harcerzy? Jak się rozpoczęła przygoda z harcerstwem ojca?
Nigdy nie byłem harcerzem i nigdy nie byłem też ministrantem i lektorem. I to są w sumie takie dwie rzeczy, których trochę żałuję. Natomiast teraz pojawiła się okazja do tego, żeby być trochę i tym, a może, może nawet więcej przy tym ołtarzu robię niż ministrant i, i lektor. I w tamtym roku, czy w sumie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, organizator naszego pijarskiego Sylwestra odwołał go. To były jeszcze takie czasy trochę pokowidowe. No więc sobie pomyślałem, że w końcu po, po kilku czy kilkunastu latach pójdę w Sylwestra spać. No ale przy okazji różnych kontaktów też przy Orszaku Trzech Króli napisałem, rozmawiałem z siostrą Wandą, prezentką, i powiedziałem, że, że właśnie Sylwester będę miał w końcu wolny i pójdę sobie spać. No ale wtedy zaproponowała, że no właśnie nie mają księdza, może bym z nimi pojechał do Zakopanego. Więc Sylwester Marzeń w Zakopanem z, i z absolwentami, uczniami sióstr prezentek. I tam właśnie poznałem Janka drużynowego pierwszej drużyny krakowskiej, z którym wracaliśmy samochodem do Krakowa. Janek w rozmowie dowiedział się, że biegam, że no, raczej lubię taki aktywny tryb życia. I mu się zaświeciła lampka, pomyślał, że może w takim razie Długi, długi weekend majowy chciałbym spędzić z nimi. I rzeczywiście to był taki rok, kiedy miałem taką możliwość. Powiedziałem, że chętnie z nimi pojadę pod namioty niedaleko Częstochowy, blisko sanktuarium w Gidlach. To był mój pierwszy wyjazd ze skautami Europy i, i było tak dobrze, że, że zostało.
A miał ojciec wcześniej kontakt z harcerzami też, czy tylko...
Nie pamiętam, jak na pewno spowiadałem harcerza, który w końcu został, wstąpił do, do naszego zakonu. Natomiast nie pamiętam, czy przygoda z, z...
Chyba nawet, chyba nawet to był komendant chorągwi.
Tak, to był, to, to był taki, to był taki harcerz, który był komendantem chorągwi wcześniej, rzeczywiście małopolskiej.
<laughs> Tylko taki zwykły harcerz.
Nie pamiętam do końca, ale to chyba było trochę później, kiedy, kiedy też pojawiłem się na pierwszym spotkaniu Rady Duszpasterskiej Okręgu Małopolskiego Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej.
Mm, tak, i w tym gronie tych kapelanów, ale też chyba sióstr. Właśnie, co, czym się zajmuje ta rada? To dobrze, że <laughs> ojciec, ojciec ten temat poruszył. Jak ta rada wygląda, czym się zajmuje?
Tak, to jest grupa kapłanów, sióstr zakonnych, ale także harcerzy, która próbuje planować nasze zaangażowanie w działalność harcerstwa. To znaczy, są takie wydarzenia, które chcemy zaproponować jako Rada Duszpasterska, takie, które są, powiedzielibyśmy, dodatkowymi w życiu harcerza, jakaś nocna droga krzyżowa, jakieś rekolekcje na miejscu czy, czy wyjazdowe. Ale tak naprawdę y, chyba takie główne założenie to jest to, żebyśmy byli razem z harcerzami na ich biwakach, obozach, na, na różnych kursach, szkoleniach, czy towarzysząc im indywidualnie na tyle, na ile czas nam pozwala, dlatego że zazwyczaj osoby, które są w tej radzie, przynajmniej osoby duchowne, to są takie osoby, które no, udzielają się na różnych polach i, i próbują to godzić, jakby sobie trochę dokładają coś, coś ekstra. Więc chcemy być gdzieś z nimi przy okazji ich wydarzeń, wtedy proponując jakąś konferencję, modlitwę, rozmowę, spowiedź, czy też odwiedzając ich na, na obozach letnich czy, czy zimowych.
A co ojca urzekło w skautach, znaczy urzekło, albo co sprawiło, że ojciec został z tymi skautami Europy po tym pierwszym wyjeździe, ale też po kolejnych. I że też ojciec jeździ na spotkania duszpasterzy. To jest <laughs> taki endem,
<laughs> Raz byłem, raz byłem, tak, to prawda.
ewenement w naszym środowisku. Pozytywny oczywiście.
Co mnie, co mnie urzeka? Bardzo dla mnie ważne jest to, to są te momenty, kiedy widziałem, że, że to drużynowy, mimo że ja jestem obok, że to drużynowy prowadzi modlitwę, prowadzi Anioł Pański, że to drużynowy jakby przekazuje swoje doświadczenie wiary i to on jest w pełni odpowiedzialny, że, że on nie jest tylko od tych spraw organizacyjnych, jakichś wychowawczych, ale że to jest człowiek, który wiele rzeczy może, mimo że nie jest księdzem. Nie? Jakby są oczywiście takie, takie sprawy zarezerwowane tylko dla osoby ze święceniami kapłańskimi, ale drużynowy również może poprowadzić modlitwę. Nie ma takiego rozdzielenia, więc to jest dla mnie ważne, że, że, że skauci też na takim poziomie duchowym są za siebie nawzajem odpowiedzialni, jakby kiedy jeszcze nie wchodzi duszpasterz. No a, a dwa, to, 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 no to kontakt z naturą jest dla mnie czymś ważnym. Odkryłem piękno spędzania czasu na łonie natury, leżąc na hamaku i patrząc, jak te korony drzew się tam kołyszą. I wcale nie trzeba wydawać wielkich pieniędzy, żeby jechać gdzieś na jakieś wakacje pod palmą. Więc to są takie chyba dwie rzeczy, które najbardziej mnie uwiodły.
A czy jest coś, co łączy ojca pierwotną miłość do y, Pijarów <laughs> i Kalasancjusza z, no właśnie z naszym wychowaniem? Czy są jakieś elementy wspólne? To już chyba trochę padło, ale...
No tak, trochę, trochę padło. Bardzo ważne jest dla mnie to, że, że na tej drodze skautowej najpierw przyjmujemy, najpierw młody chłopak przyjmuje, jakby odbiera, jest wychowywany, dostaje też pewne odpowiedzialności stopniowo, to znaczy pewna, pewna pedagogika się pojawia, potem tych odpowiedzialności jest coraz więcej, jakby aż te role się zamieniają. Jakby chłopak jest doprowadzany do takiego momentu, że to on zaczyna brać odpowiedzialność za, za młodszych.
I ta troska o, o relacje z Bogiem, troska o relacje ludzkie w zastępach, w drużynach, to jest troska o rozwój fizyczny, czy troska o, o rozwój na, na różnych płaszczyznach jest bardzo zauważalna w skautingu.
To też już padła odpowiedź, ale co to znaczy dla ojca być kapłanem wśród młodych i posługiwać młodym?
No, to jest chyba to ojcostwo, które, które mogę realizować właśnie z tymi młodszymi, wspierając ich na, na, na różnych etapach. Więc po prostu jestem ojcem. I to też było dla mnie bardzo ważne, kiedy, kiedy wstępowałem do zakonu. To było dla mnie ważne, że, że pijarze są ojcami. No i kiedy, kiedy wchodzę i zaczynam brać odpowiedzialność za młodszego, za tego, który może jest słabszy, który, który może trochę mniej wie, czy jeszcze potrafi, i mam okazję do tego, żeby go wesprzeć, trochę zmotywować, zainspirować, czasem może wypchnąć do, do jakiegoś zaangażowania, rozwoju czy odpowiedzialności. I to sprawia niesamowitą, daje taką satysfakcję, kiedy patrzysz na, na rozwój młodego człowieka, który trochę może z jakiegoś zalęknionego, wycofanego zaczyna brać odpowiedzialność, zaczyna wychodzić do przodu, sam zaczyna być w jakiś sposób ojcem. To jest, to jest niesamowite.
Dobrze, to teraz takie pytanie, czy jest ojciec szczęśliwy w tym, co ojciec robi? A co, <laughs> a co się dzieje, kiedy ojciec nie jest? No bo y, jest taki y, czas jesienno-zimowy się zbliża, <laughs> już powoli wszystkim y, wyładowują się baterie. No i to jest taki czas, kiedy właśnie trzeba często bardziej z perspektywy obowiązku niż takiej, tej takiej frajdy obozowej spojrzeć na, na swoją służbę. Więc może tutaj ojciec jakoś nas zainspiruje.
Więc pierwsza odpowiedź, jestem, jestem szczęśliwy. I kiedy myślę o tym, czy jestem, myślę, że to jest takie... To nie jest sprawa dnia. Nie wiem, czy dzisiaj jest pochmurno, rzeczywiście jest szaro-buro i jest tak nijak, że może człowiek by został pod kocem pijąc herbatę i czytając książkę albo oglądając jakiś serial. Że to nie, szczęście nie zależy od tego, czy, czy są chmury, czy świeci słońce. Mogę powiedzieć, że są dni trudniejsze albo są łatwiejsze, ale to w żaden sposób nie odbiera mi szczęścia. Kiedy popatrzę na, na, na siebie, na swoje życie, na to, jak bardzo jestem obdarowany przez Pana Boga, mogę bez problemu powiedzieć, jestem szczęśliwy. Mogę mieć ewentualnie trudniejsze, smutniejsze dni, kiedy rzeczywiście czasem jest ciężko się dogadać, przychodzi jakieś zmęczenie, jakaś szarzyzna dnia codziennego, ale to nie sprawia, że, że od razu mogę powiedzieć, jestem nieszczęśliwy. Jestem, ale może teraz jest jakiś, jakiś trudniejszy etap. No i szukam, czy jakby wracam do, do początku, do, do wartości, które wybieram. Mam wspólnotę, w której mieszkam, mam cudowną rodzinę, którą kocham, co prawda jest daleko. Mam moich cudownych uczniów, który, którzy dają mi niesamowitą radość i, i tę energię, którą otrzymuję, kiedy, kiedy wchodzę do szkoły i z daleka słyszę swoje imię, jak krzyczą, śmieją się i, i wyciągają ręce. To znaczy, czuję się na swoim miejscu, czuję się odpowiedzialny za innych i w tych relacjach, no te relacje chyba dają to, to doświadczenie szczęścia przede wszystkim.
Co ojciec, ojciec by poradził komuś, znaczy kapłanowi jakiemuś, który chciałby odwiedzić skautów Europy na wyjeździe? Na co zwrócić uwagę? Jak się przygotować? <laughs> Jak ktoś jest takim totalnym świeżakiem i nic nie wie, to jak oswoić taki, taki lęk? Czy to jest dobre miejsce dla kogoś z zewnątrz i czy się odnajdzie?
Trzeba na pewno trochę porzucić wygodę. No i to jest pytanie też, o jakiej porze roku mówimy, bo pierwszą noc na harcach majowych wspominam nie za dobrze. Cztery stopnie w nocy i nie byłem na to gotowy. Czy miałem jakąś tam cienką czapkę, długi weekend majowy, ale ona była zdecydowanie za, za cienka. Już teraz nie mam problemu z tym, żeby brać czapki zimowe, dużo, więc- dużo więcej ciuchów, bardziej się na to przygotować. Natomiast jadąc, no to pewnie, pewnie warto rozmawiać z drużynowym, bo jakby zakładam, że, że duszpasterz jest jakoś zaproszony. Więc warto te swoje, swoje wątpliwości wypowiedzieć. Przede wszystkim chyba no, jednak dobrze się ubrać, żeby nie zmarznąć. Reszty pewnie też trochę będzie brakować, ale to jesteśmy w stanie do tego się przyzwyczaić.
Przeżyć. Dobrze, to taka ciekawostka. Za ojcem jest ojciec Jan Taff.
Ojciec Jan Taff, tak, to jest...
Tak, ojciec Jan Taff też był duszpasterzem Skautów Europy. Był prowincjałem i duszpasterzem i kiedyś, jak mnie spotkał w mundurze, wyciągnął z brewiarza zdjęcie yy, jakiejś rodziny, małżeństwa z dwójką dzieci chyba, i właśnie powiedział, że to są jego byłe wilczki z Siekierek.
Mhm. Z Siekierek.
Tak. I że dalej te wilczki, które tam były i kiedy z czasów, kiedy on był duszpasterzem, to potrafią przyjeżdżać do Krakowa i pamiętają o swoim duszpasterzu, więc to też jest takie no, bardzo ciekawe doświadczenie, że nasz skauting istnieje już trochę lat. Jednak. <laughs>
No, okazuje się, że tak, nie jestem pierwszym P R-em. Na szczęście, mam nadzieję, nie ostatnim, który ma doświadczenie współpracy ze Skautami Europy.
No tak. Teraz mamy tutaj w szkole pijarów Akele Jakuba, który zacieśnia te więzy współpracy.
Tak.
Będzie zimowisko i jakieś inne atrakcje, więc zapraszamy. Dobrze, to bardzo dziękuję w takim razie.
Bardzo dziękuję, Szymonie.
Bardzo miło się z ojcem rozmawiało. Mam nadzieję, że się głos nagrał.